Czy słynna Arka Noego rzeczywiście spoczywa w okolicy góry Ararat? Na tą lokalizację wskazują przede wszystkim teksty biblijne. Niemniej jednak w górach wschodniej Turcji, zaledwie dwadzieścia dziewięć kilometrów na południe od słynnej góry Ararat, faktycznie znajduje się intrygująca formacja geologiczna, która od dziesięcioleci rozbudza wyobraźnię. Została ona zresztą dokładnie przebadana przez archeologów i poszukiwaczy biblijnych artefaktów. Formacja nazywana Durupinar, nazwana tak na cześć tureckiego kapitana Ilhana Durupinara, który odkrył ją w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, stanowi obecnie centrum naukowej debaty na temat tego, gdzie mogą skrywać się pozostałości legendarnej Arki Noego. Według biblijnego opisu arka mierzyła trzysta łokci długości, pięćdziesiąt łokci szerokości i trzydzieści łokci wysokości, co przekłada się na około sto pięćdziesiąt sześć i dziewięć dziesiątych metra długości, dwadzieścia sześć i trzy dziesiąte metra szerokości oraz piętnaście i osiem dziesiątych metra wysokości. Formacja Durupinar ma bardzo zbliżone wymiary, co dla wielu jest bardzo istotnym argumentem wspierającym teorię o jej związku z biblijną arką. Swoją drogą, formacja przez setki, jeśli nie tysiące lat pozostawała ukryta i dopiero w okolicach maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku według lokalnych doniesień ulewne deszcze i trzęsienia ziemi zmyły okoliczne błoto, odsłaniając tajemniczą strukturę. Za jej odkrycie miał odpowiadać jeden z lokalnych kurdyjskich pasterzy. Jednak dopiero jedenaście lat później formacja została oficjalnie zidentyfikowana przez kapitana Durupinara, a od tego czasu stała się obiektem intensywnych badań. W Biblii napisano, że Arka Noego osiadła na górach Ararat po stupięćdziesięciodniowym potopie, który zmył z powierzchni ziemi wszystkie żywe stworzenia, które nie znalazły schronienia w tej drewnianej konstrukcji. Pomijając wiele kryteriów, które są tutaj faktycznie spełnione, od przeszło siedemdziesięciu lat naukowcy nie są w stanie dojść do porozumienia, czy jest to jedynie nietypowa formacja skalna, czy faktyczny relikt ery starożytnej. Niemniej jednak temat ten jest podnoszony, czego najlepszym przykładem są najnowsze badania przeprowadzone przez międzynarodowy zespół naukowców z udziałem Andrew Jonesa z organizacji Noah's Ark Scans. Wykorzystując zaawansowane technologie skanowania, w tym radar penetrujący grunt, badacze natrafili na nowe, interesujące właściwości tej formacji, które zdają się przeczyć teoriom o jej naturalnym pochodzeniu.
Jak donosi Jones, skanowanie ujawniło obecność czterometrowego tunelu biegnącego przez środek formacji. Wskazano również na trzy wyraźne warstwy, z których się składa, co korespondowałoby z biblijnym opisem trzech pokładów arki. Zdaniem badacza nie jest to coś, czego można by się było spodziewać, gdyby miejsce to było po prostu solidną skałą lub wynikiem przypadkowego osuwiska. O wiele bardziej pod tym względem przypomina to łódź wykonaną przez człowieka i to wedle opisów biblijnych. To jednak nie wszystkie rewelacje, a natrafiono również na kanciaste struktury znajdujące się nawet sześć metrów pod powierzchnią. Obiekty, które mogłyby reprezentować pomieszczenia znajdujące się pod platformą przypominającą pokład. Skanowanie wykazało również obecność centralnych i bocznych korytarzy lub przejść przebiegających przez formację, co przypomina układ dużego statku. Przeprowadzono tam również analizę gleby, która wskazała na jeszcze inne anomalie. Mianowicie trawa rosnąca wewnątrz formacji w kształcie łodzi miała inny kolor niż trawa na zewnątrz, co zdaniem zespołu jest silną poszlaką na sztuczne pochodzenie tej formacji. Analiza wykazała, że zawartość materii organicznej wewnątrz formacji była dwukrotnie wyższa niż w otaczającej ją glebie, a poziom potasu w środku jest o około czterdzieści procent wyższy. Te dane mogą wskazywać na obecność materiałów organicznych, na przykład drewna, które rozłożyło się na przestrzeni wielu lat. Pomimo tych obiecujących wyników zespół podchodzi do swoich odkryć dość ostrożnie, przynajmniej jeśli chodzi o wyciąganie wniosków. Zespół planuje zebrać dodatkowe próbki i przeprowadzić kolejne odwierty poszukiwawcze przed orzekaniem czegokolwiek, co mogłoby narazić ich na ośmieszenie. Tym bardziej, że zdecydowana większość w społeczności naukowej jest obecnie zdania, iż formacja Durupinar to naturalny twór geologiczny, wynik procesów osuwiskowych i erozji, który tak się akurat składa, wyłonił się akurat w okolicy góry Ararat. Na teorię o niefortunnym przypadku wskazuje również absolutny brak materiałów budowlanych charakterystycznych dla starożytnego statku. Znamiennym jest również to, iż formacja ta jest znana od przeszło siedemdziesięciu lat i przyciągnęła wielu poszukiwaczy przygód, badaczy i pasjonatów niekoniecznie związanych ze środowiskiem naukowym. Wielu z nich twierdziło, że znalazło ślady lub nawet pozostałości statku na górze Ararat. Mowa była o drewnianych fragmentach czy obiektach przypominających konstrukcje wykonane ręką człowieka. Nie powinniśmy więc wykluczać, że wiele z tych dwudziestowiecznych ekspedycji mogły doprowadzić do nieodwracalnego zanieczyszczenia tego miejsca. Być może stąd biorą się te nietypowe odczyty. Niestety nigdy nie będziemy mieć co do tego pewności, a miejsce rzekomego spoczynku Arki Noego nie zostało stosownie zabezpieczone.
Debata naukowa trwa więc w najlepsze, a jedyne rozwiązanie to dalsze badania przy użyciu nieinwazyjnych metod. Ze względu na trudne warunki terenu oraz konieczność ochrony potencjalnego stanowiska archeologicznego, decyzja o ewentualnych wykopaliskach zostanie podjęta dopiero po uzyskaniu wystarczającej ilości dowodów i trudno jest się temu dziwić. Niezależnie od ostatecznych wniosków, jakie wyciągną badacze, trzeba przyznać, że formacja Durupinar pozostaje fascynującym obiektem badań, łączącym w sobie archeologię, geologię, historię, a nawet wiarę. Czy rzeczywiście są to pozostałości biblijnej arki? Czy może, jak uważa większość badaczy, jest to tylko niefortunnie ukształtowana i ulokowana formacja naturalnego pochodzenia? Patrząc na te prawie równomierne kształty, trudno choćby na moment nie popuścić wodzy fantazji, nie wyobrazić sobie, że to właśnie tam mogła pływać biblijna arka. A gdy poziom wody opadł, łódź osiadła na stokach wulkanu. Gdyby kiedyś komuś udało się potwierdzić, że była to faktycznie arka Noego, mielibyśmy do czynienia z gigantyczną sensacją, która zmusiłaby nas do poważniejszego traktowania opowieści o innych artefaktach opisywanych w Piśmie Świętym. Na ten moment, o ile w ogóle do niego dojdzie, przyjdzie nam jeszcze poczekać. Zapraszam Was do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.